Jesteśmy w Lublinie na obiekcie Arena Lublin i mamy konkurs, quiz ze znajomości piłki nożnej. Trenerów, zawodników, strzelców bramek, liczby drużyn w poszczególnych wielkich imprezach startują dzieciaki, młodzież. Dzieci na kategorii wieku 6-9 lat, starsi 10-14 oraz 15-19. Z każdego rocznika, czyli z przedziału rocznika, najlepszy pojedzie na dalsze eliminacje. Tych trzech, trzy osoby najlepsze spośród tych kategorii stworzy drużynę reprezentacji województwa lubelskiego, która będzie walczyła o zwycięstwo w Warszawie. Trzymam za nich kciuki. Pewnie będzie dalej fajna zabawa, fajny kolejny odcinek i etap quizu.